Dziś w programie Omiń korki akcja zima. Za nami przygotowane solarki, piaskarki i pługi. Jeżeli spadnie śnieg, to jak szybko są w stanie Państwo wyjechać do akcji?
Samochody, które są na dyżurze, wyjeżdżają praktycznie od ręki, natomiast pozostały sprzęt do dwóch godzin i kierowcy dostają odpowiednie trasy i wyjeżdżają do akcji.
Tutaj pługi mamy już przygotowane, ale M P O nie jest jedyną firmą, która bierze udział w akcji zima. Ile jest takich firm, które są przygotowane do odśnieżania?
Takich firm jest co najmniej kilka. Są firmy, które zajmują się dużymi obszarami miasta, tak jak na przykład M P O zajmuje się Nową Hutą. Są firmy, które zajmują się tylko chodnikami, są firmy zajmujące się na przykład parkami. To jest dosyć rozbudowany system, natomiast dla mieszkańców najważniejsze jest to, że jest jedna centralna jednostka, to jest zikit, która dowodzi akcją zima. Jest całą dobę czynny telefon, po którym można zadzwonić, zgłosić fakt, że na przykład ulica wymaga odśnieżenia. My to sprawdzimy i wyślemy odpowiednią firmę.
Widzę tutaj góry soli. Czy to wystarczy na całą zimę?
Nie, to jest mniej więcej połowa potrzebnych materiałów. Tutaj mamy zgromadzone sześć tysięcy dziewięćset ton soli i to jest tylko na obszar trzeci utrzymania miasta Krakowa.
Jest jeszcze piach.
Tak, piasku mamy zgromadzone sześćset ton.
Wystarczy to na zimę?
To powinno wystarczyć na całą zimę.
Ale nie tylko ulice Państwo odśnieżają, bo również chodniki.
Tak, odśnieżamy również chodniki. Do odśnieżania chodników używane są ciągniki o małej masie, do dwóch ton i w naszym obszarze utrzymaniowym są cztery trasy, które obsługujemy.
Na chodniki sypie się sól czy piasek?
Na chodniki sypie się piasek z domieszką soli.
Jest podział dróg. Są drogi gminne, są drogi miejskie. Jaka jest różnica w odśnieżaniu tych dróg?
Te drogi, które są najczęściej uczęszczane, które przynoszą największy ruch, są odśnieżane szybciej. Drogi mniejsze, na przykład drogi wewnętrzne, są odśnieżane w ostatniej kolejności. Każda z firm ma podany czas, w jakim droga ma być odśnieżona od zakończenia opadów śniegu. My oczywiście jesteśmy na ulicach Krakowa cały czas, odkąd pada śnieg, nasze samochody już są na ulicach. Natomiast dopiero tak naprawdę odkąd przestanie padać śnieg, możemy wyznaczać czas na odśnieżenie całej ulicy.
Meteorolodzy straszą opadami śniegu. Są Państwo przygotowani?
Jesteśmy przygotowani, jesteśmy przygotowani nawet na taką zimę, jak była w zeszłym roku, a była to zima nieporównywalna z wcześniejszymi w ostatnich latach. Ważniejszym problemem jest to, aby to kierowcy nie dali się zaskoczyć, aby mieli przygotowane opony i aby jeździli w sposób dostosowany do warunków drogowych.
Za mną góra soli. Widać, że miasto jest przygotowane do zimy, ale żeby maszyny dobrze je odśnieżyły, trzeba ułatwić im pracę. Należy parkować w odpowiednich miejscach, nie zastawiać ulic i byle do wiosny.